Kurwa, nie mam tej kasy. Poczekaj chwilę, Jastrzębski zaraz przyjdzie i ci ją da. No to sobie poczekamy. Pięć minut później. O, leci Jastrząb!
Juuu, siemanko, skurwysynki.
To dawaj mi tą kasę i uwolnię Iwa.
Dam ci kurwa chuja do mordy zamiast kasy, pasuje? No i będziesz go kurwa ssała. Tak go kurwa posiesz, że wylądujesz kurwa w kostnicy.
Chuja to ci kurwa zaraz odetnę.
Odetnąć to ci mogę zaraz kurwa trzydzieści procent twojej emerytury, stara kurwo.
To za Iwa, ty stara szmato.
Czas na super jastrzębia.
Dobra, skoro wy tu się napierdalacie, to ja idę uwolnić Iwa. Iwo, żyjesz? O nie, to stara kurwa odebrała ci mowę. Nie spodziewałem się, że ona jest taka silna. Pokonała Mikiego, a teraz pokona ciebie.
Ty kurwa. Pojebało cię? Ona kurwa jest taka słaba, że na jednego strzała zeszła, a wy nie mogliście się z nią poradzić przez kurwa trzy jebane odcinki.
Ja ci kurwa dam!
Dawaj, pokaż na co cię stać. To może ci oszczędzę. A zresztą zobaczymy.
Walka jest bardzo wyrównana. Myślałem, że Jastrząb przegra. Jednak nie jesteś taki słaby, jak się spodziewałam. Moje gratulacje, ale długo ze mną nie wytrzymasz. Zaraz zobaczysz prawdziwe piekło. Chodź tu, Adaś.
Jednak cię nie doceniłem, ale jeśli widzę, że chcesz się bić dwóch na jednego, to muszę użyć swojej specjalnej broni. Gotowa? Rozszerzenie domeny. Gniazdo jastrzębiów.
Tylko na tyle cię stać?
No wiesz, mam jeszcze jeden trik w swoim zestawieniu, ale on by był dla ciebie zbyt potężny.
No dawaj, pizdeczko.
Technika jądra złości. Nafalski. Technika jądra radości. Seba. W połączeniu. Jądro zniszczenia. Pierdol się. Psiu.
Adaś, zniszcz go. Poświęć się dla swojej babci. Nigdy za to, co mi zrobiłaś. W takim razie ja się poświęcę. Pierdolcie się wszyscy.
Jastrząb, żyjesz?
Żyję, żyję, spokojnie.
Czas cię dobić, stara kurwo.
Dobra, z racji tego, że już ją pokonaliśmy, to ja się zawijam. Arrivederci, skurwysyny.
Serio?
Znaczy kurwa, że on chciał, żeby Mateusz ssał fiuta, a nie go miętolił. I w pewnym momencie wyszedł mu z dupy wielki kaban czekolady. Kurwa, zapomniałem kwestii. Ale przecież ona kurwa nie żyje.
Żyję.
Jak żyje, kurwa, zabiję ją.
Nie zabiłeś jej.
Zabiję ją tą techniką.
Nie zabiłeś jej!
Jakiej kurwa nie zabiłem? Ale przecież ona
Kurwa jak? Kurwa jak?